Ideologiczna indoktrynacja minister edukacji Nowackiej ma wejść w życie już w przyszłym roku. Rewolucyjny projekt podstawy programowej dla przedmiotu edukacja zdrowotna ma stać się obowiązkowy w prawie całym cyklu kształcenia. Od przyszłego roku już mocno rozbudowana warstwa indoktrynacyjna i ideologiczna nowego przedmiotu została zamaskowana pod neutralną nazwą edukacji zdrowotnej. Wszystkie niezbędne informacje były zawarte w programach już biologii czy wychowania do życia w rodzinie. Na przykład dla przykładu w dziale ósmym Zdrowie seksualne dla klas siedem i osiem czytamy, że uczeń omawia pojęcie orientacji psychoseksualnej i kierunki jej rozwoju. Wyjaśnia pojęcia tożsamość płciowa, takie jak cispłciowość czy transpłciowość. To nie są rzeczy, których dzieci powinny być uczone. To jest walczący z cywilizacją i konserwatywnymi wartościami rewolucjoniści po prostu postanowili do cna wykorzystać narzędzie, jakim jest państwowe szkolnictwo. Wmawiają młodym ludziom, że płeć jest kwestią wyboru, że dewiacje są normalnością. Już teraz widać, jak dewastujący wpływ na najmłodszych mają nowoczesne media, które przekonują, że przystosowywanie swojego ciała do problemów psychicznych, czyli tak zwane operacje korekty płci, są czymś zupełnie normalnym. No, często wiąże się to z nieodwracalnymi operacjami, równie często samobójstwami. Gdy taka indoktrynacja będzie obowiązywała w szkołach, straty mogą być już nieodwracalne. Wspólnie zatrzymajmy ten ideologiczny szał. Konfederacja będzie podejmować i już podejmuje wszelkie możliwe działania w tej sprawie, bo presja na rządzących ma sens.